Nasz projekt dobiegł końca już i możecie się zastanawiać, no dobra, ale co teraz? Stworzyłem sobie stronę internetową i co mam teraz z nią zrobić? No oczywiście wyjść jest wiele. Przede wszystkim możemy sobie wykupić teraz domenę i hosting i tam dołączyć tą naszą stronę internetową i to też pokażę Wam, jak zrobić, ale najpierw pokażę Wam trochę prostszą wersję i zdecydowanie <laughs> tańszą, bo jest za darmo, no i też bardzo wygodną, ponieważ dzięki temu, że korzystaliśmy tutaj z Gita i GitHuba, to teraz na GitHubie możemy sobie utworzyć normalnie stronę internetową. Więc pokażę Wam jak. Przede wszystkim chciałbym sobie tutaj te moje zmiany wysłać na serwer, ponieważ ostatnie zmiany nie zostały jeszcze dorzucone. Więc ja sobie tutaj dodam plusika, żeby te zmiany dołączyć. Teraz dodam sobie footer ready i damy sobie tutaj OK, żeby zakomitować i sobie to wypuszujemy. Dajmy push, no i czekamy. Teraz przejdźmy sobie na GitHuba, zobaczmy, jak to wygląda na GitHubie. Teoretycznie powinniśmy to wszystko mieć na gałęzi main. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. Otwórzmy sobie GitHubika. Przejdźmy na nasz projekt, pierwsza strona W W W. Tutaj jesteśmy na masterze, zobaczcie. Przejdźmy na maina. No i na mainie to nie jest wcale ta gałąź, którą, na którą wysłaliśmy to wszystko z naszego Visual Studio Code. Mimo że tutaj jest gałąź main, to jakoś podświadomie Visual Studio Code i tak wysyła na mastera. Ale okej, tutaj ym, nie ma w związku z tym żadnego problemu. No i tak, jeżeli chcemy, żeby tutaj mm, nasz projekt wyświetlił się na stronie internetowej, tutaj na GitHubie, to musimy zmienić nazwę gałęzi. Musimy tego naszego mastera zmienić na specjalną nazwę, czyli G H myślnik pages, tak jak GitHub myślnik pages. Więc przejdźmy sobie tutaj na, zobaczmy, gdzie my to mamy. Przejdźmy sobie jeszcze raz tutaj do kodu, przejdźmy do branches. No i tutaj mamy ten nasz master, więc sobie go zedytujemy. Klikamy sobie na edytuj i wybierzemy GitHub myślnik, następnie pages. Tutaj to master usuwamy, czyli zmieniamy sobie tą nazwę, tak, na G H pages. Dajemy rename branch i już to mamy. Te pozostałe branche w sumie mogę sobie pousuwać, to pousuwam, to pousuwam, tak żeby nam została tylko ta jedna gałąź. Tutaj OK. No i mamy taką gałąź, zobaczcie, tylko jedną, już nie mam żadnego mastera ani nic, tylko jest G H Pages. No i jeżeli mamy taką y, gałąź o nazwie G H Pages, to możemy sobie przejść tutaj teraz do Settings I tutaj mamy Pages. Klikamy sobie Pages i zobaczcie, to jest odnośnik do naszej strony. Jak sobie teraz klikniemy tutaj, czyli zobaczcie, on się składa tutaj z naszej nazwy Pikademia, następnie github kropka i o i później po ukośniku nazwa naszego repozytorium. Klikamy sobie, otwieramy w nowej warstwie i zobaczcie, jest nasza w pełni tutaj funkcjonalna, działająca strona na internecie. Zobaczcie, tu jest do niej adres Pikademia github kropka i o, pierwsza strona W W W. Więc jeżeli chcecie sobie ćwiczyć tutaj tworzenie stron internetowych, a także GitHuba i Gita, do czego Was gorąco zachęcam, jest to naprawdę potrzebne, nie tylko jeżeli chodzi o front web. E, Git i GitHub jest potrzebny niemal w każdej dziedzinie i to jest naprawdę bardzo ważne, żebyście się go nauczyli. Jedyne, co trzeba pamiętać, to to, że w naszym projekcie po prostu tą naszą gałąź główną, na przykład master, zmieniamy sobie po prostu na G H Pages. No i oczywiście teraz to jest o tyle fajne, zobaczcie, że jak już mamy tą naszą stronę, ja teraz chciałbym sobie zmienić tutaj nagłówek, na przykład to projektowanie stron W W W, to ja sobie mogę przejść, zobaczcie, sobie tutaj przejdę do mojego, y, projektu, otworzę sobie to w Git Bashu, powiększę, teraz sobie spuluję to wszystko, więc chcę sobie pobrać cały ten mój projekt z GitHuba, więc dam sobie git, następnie pull, wpiszę sobie origin, no i podam teraz tą moją gałąź, czyli GitHub, czyli G H myślnik pages. Damy sobie enter, no i tu powinno nam to wszystko pokazać, że jest OK. Teraz przełączę się na tą gałąź, więc dam sobie, e, git checkout, a następnie G H myślnik pages. OK, przełączyliśmy się, wszystko jest w porządku. Teraz chcę sobie wprowadzić tutaj jakieś zmiany na tej naszej stronie. Więc tu sobie otworzę, zobaczcie, pokazuje mi tutaj tą gałąź. No i załóżmy, że, e, powiedzmy w tym naszym banerze ja chcę zmienić projektowanie stron W W W na Front End Development. To wpiszemy sobie Front End Development, zapiszemy sobie to i teraz jak ja wyślę te zmiany na GitHuba, czyli dam sobie git, następnie add kropka, teraz git commit myślnik m, powiedzmy banner changed. No i jak teraz damy sobie git push origin G H pages. Jak wyślę mi te zmiany, musimy chwilkę zaczekać, dobra, jest już ok, to zobaczcie, że jak przejdę sobie na tą naszą stronę na GitHubie i teraz ją odświeżę, Ale może Shift i F pięć najlepiej. Ok, tutaj te zmiany nie są jeszcze widoczne, więc wróćmy sobie tutaj na chwilę. Zobaczmy, czy te zmiany zostały tutaj już dodane. Mamy tutaj, że banner changed. Kliknijmy sobie na tą zmianę. Tu widzimy, co uległo zmianie, czyli widzimy, że z projektowanie stron W W W zmieniliśmy to na Frontend Development. Więc tak naprawdę wszystko przebiegło prawidłowo, tyle że potrzebujemy chwilę, żeby ta nasza strona tutaj po prostu się odświeżyła, przeładowała, żeby te zmiany zostały zatwierdzone. No i zobaczcie, teraz już, e, wszystko przebiegło prawidłowo, strona się odświeżyła, jest ok. Więc dzięki właśnie takiemu podejściu, że trzymamy tą stronę na GitHubie, możemy ją sobie tu trzymać lokalnie, możemy ją tutaj dowolnie zmieniać, a za każdym razem, kiedy wypchniemy te zmiany do GitHuba, to ta nasza strona tutaj na GitHubie s-, automatycznie się zaktualizuje i no po prostu <laughs> będzie cały czas tak, jak mamy to lokalnie. No to jest naprawdę super opcja, więc ja Wam ją szczerze polecam, zwłaszcza że jest ona darmowa i można sobie tutaj dowolnie kombinować, próbować. No i dzięki temu możemy uczyć się wielu nowych rzeczy.